Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym troszeczkę powiedzieć o nasileniu choroby, nasileniu schizofrenii, jak to wygląda, bo nie zawsze człowiek czuje się dobrze. Taka jest prawda, nie zawsze czuje się dobrze. Czasami jest gorzej. I jak to wygląda na moim przykładzie, to ja Wam zaraz powiem. W pierwszej kolejności, co do mnie przychodzi, to przychodzi niepokój. Taki niepokój, że po prostu ciężko jest się na czym skupić. Już ten sam niepokój w jakimś stopniu człowieka upośledza, bo po prostu ciężko cokolwiek zrobić. Później zaś przychodzą głosy. Już jak są głosy, słuchajcie, no to ciężko nawet zrobić herbatę. Bo ciężko się przy głosach skupić. Cały czas coś słyszysz, że do ciebie przychodzi, ktoś coś mówi i ciężko jest się tobie skupić na czymkolwiek, co robić. W późniejszym czasie jeszcze u mnie przychodzą urojenia wzrokowe. Także widzę przychodzące cienie, postacie i inne rzeczy i tak to wygląda. Ale jak mam krytycyzm w tym wszystkim, to jeszcze jakoś to się w tym odnajduję, że łatwiej się mi jest w tym odnaleźć. Ale najgorzej, jak jest brak krytycyzmu. Wtedy po prostu człowiek odpływa już razem z tymi głosami, z tym niepokojem i z tymi omamami wzrokowymi. Także tak to u mnie wygląda. Na przykład wczoraj Wam nagrywałem filmik i czułem się dobrze, ale wieczorem przyszedł do mnie niepokój i przyszły głosy i się gorzej poczułem. Także nie wiem, dlaczego tak jest. Ja się po prostu pilnuję leków, pilnuję się leków, biorę leki, ale czasami tak się zdarza, że ten niepokój po prostu przychodzi i te głosy. Także bardzo to przeszkadza i czasami takie ataki są, ale znam osoby, które mają jeszcze gorzej, bo przychodzą urojenia, przychodzą obce myśli, inne rzeczy i borykają się jeszcze z takimi problemami. Ale tak naprawdę jeszcze jak są urojenia, to jest jeszcze gorzej, bo po prostu można odpłynąć. Także przy nasileniu schizofrenii czasami tak bywa, że czujemy się troszeczkę gorzej. Tak to u mnie na przykład wygląda.
I co ja w takich wypadkach robię? W takich wypadkach, jeżeli mam, załóżmy, zostało mi pół godziny do wzięcia leków, to biorę leki wcześniej i ewentualnie się położę, się zdrzemnę i tak pozytywnie na mnie wpływa to, że po prostu to mi przechodzi. Czasami jak się zdrzemnę, to potrafią przejść mi głosy i niepokój. Także drzemka naprawdę pomaga, ale to w takich wypadkach, kiedy już naprawdę czujemy się bardzo źle. Ale tak jak mówię, że te wszystkie objawy w poważnym stopniu upośledzają człowieka. Jest człowiek upośledzony, po prostu nie może niczym się zająć, na niczym się nie może skupić, bo to po prostu człowieka rozdrażnia, rozbija na kawałki. I tak to wygląda, bo ktoś może powiedzieć, a bierzesz leki, jesteś zdrowy, nic ci nie jest. To tak nie wygląda, tak to właśnie nie jest, bo bierze się leki i mimo wszystko ma się ataki chorobowe. Te ataki chorobowe przychodzą i w takich momentach, w których człowiek by się sam nie spodziewał. Mimo tego, że siedzę w domu sam, mam spokój, ciszę, nic się nie dzieje, bez stresu, bez nerwów i to nasilenie schizofrenii czasami się pojawia. Tak to wygląda, słuchajcie. I ja myślę, że ma tak wiele osób, a oprócz tego, jak nie weźmie leków, to po prostu nie prześpi nocy, nie będzie spał. I na drugi dzień już można powiedzieć, że jednonogo będzie się w psychozie. Tak to wygląda. Także ja pilnuję się, dbam o siebie, staram się dbać o siebie. Dzisiaj na przykład miałem taki aktywniejszy dzień, bo założyłem sobie słuchawki na uszy, muzyki posłuchałem, przyszedłem się do miasta, tam sobie smacznie zjadłem, poszedłem na kawę, poszedłem sobie na Guinnessa i autobusem wróciłem do domu. Tak chciałem spędzić ten dzień bardziej aktywniej, ale w tym czasie nic nie nagrywałem. Może za jakiś czas, jak przejdę się, to coś nagram.
I taki aktywny dzień też pomaga, bo pobudza. Chociaż ostatnio noc miałem słabo, słabo spałem, bo się budziłem w nocy, także musiałem z rana jeszcze dospać. Także dospałem i się czułem o wiele lepiej. Bo może to było wczorajsze wieczorne nasilenie choroby, choroba przycisnęła i po prostu miałem słabszy sen, gorzej mi się spało. Mimo tego, że wziąłem leki. Ale z rana poprawiłem tabletkę jeszcze jedną i normalnie położyłem się spać i się zdrzemnąłem i spałem. Także tak to czasami wygląda. Czasami trzeba dospać i ktoś może powiedzieć, a powinieneś pracować, iść do pracy, bo siedzisz w domu, bierzesz tylko darmowe pieniądze. Ale weź w takim wypadku iść do pracy, jak wieczorem masz atak chorobowy, w nocy nie prześpisz nocy, a z rana się gorzej poczujesz. Mimo tego, że z rana bierzesz leki, to i jesteś niewyspany i chce ci się spać, bo jesteś niewypoczęty. Mózg po prostu jest niewypoczęty i musisz się położyć, zasnąć. I w takim wypadku jak iść do pracy? Albo pracować, załóżmy, jak ja pracowałem dwunastki, 12 godzin, od 6 do 18 i jak się w pracy tak gorzej poczujesz, to jakim ty jesteś pracownikiem? Po prostu nie możesz się skupić na niczym. Jesteś od razu upośledzony. Także nie da się w takim wypadku pracować, iść do pracy i normalnie funkcjonować. Jak jest nasilenie tej schizofrenii? Tak to wygląda. Tak to u mnie wygląda. Tyle Wam chciałem dzisiaj powiedzieć, bo to jest naprawdę ważne i trzeba dbać o siebie, dbać o głowę, dbać o zdrowie fizyczne i psychiczne, ale też trzeba mieć na uwadze, że jak się gorzej poczujesz, to zrób sobie drzemkę, prześpij się i może ci to przejdzie i poczujesz się lepiej. Takie jest moje zdanie, bo tak ja robię i tak jak się gorzej czuję, tak po prostu kładę się i odsypiam, żeby mi to przeszło. Tak to u mnie wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.